Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Japonii i będę w tej bitwie robił asysty. Takie mam y, zadanie specjalne, kupę muszę tych asyst porobić, a będziemy grali na jeden punkt w centralnym miejscu mapy położonym tam przy tej pagodzie, więc moja gra będzie wyglądała w jedyny słuszny sposób, czyli jadę jak najszybciej na miejscówkę. W takiej konfiguracji bitwy to jest y, dla mnie i przy tym zadaniu to jest najlepsze rozwiązanie. Tutaj po prawej stronie muszę uważać, żeby mi coś nie wyjechało. Co prawda na objeździe jest plutonowy, może się tam zajmie przeciwnikami, jeżeli jacyś się pokażą. No a ja już jestem na miejscu. To wszystko tutaj trzeba pousuwać, bo to przeszkadza w celowaniu. Na razie nie widać czerwonych. Nasi będą próbowali, mam nadzieję, podjeżdżać właśnie na kapa, a są pierwsze cele. Na górkę już tam na tą, przy tej pagodzie wjeżdżają pierwsi czerwoni. Co prawda jeszcze nie mam ich w celowniku. No i jest Tygrys E. Jest tam jeszcze niszczyciel. No cała masa ich tam podjeżdża. Tygrys załapał się na hita. Ale co gorsza, zdążyli przejąć y, punkt. Jest tam jak pancerek trzydzieści osiem. Też dostał strzała. To akurat dla mnie w tej chwili nie jest y, dobre, bo ja potrzebuję asyst, nie fragów. No ale skoro się przyjmują strzały, to nie będę narzekał. Ta miejscówka tutaj jest znana chyba wszystkim i to od bardzo dawna, od kiedy tylko mapa się pokazała w grze. To jest pierwsze oczywiste miejsce, ale ciągle działa. Te kamienie tutaj dają dobrą osłonę dla y, pojazdów. Można się za nich wychylać, strzelać.
Czasami nawet uda się trafić, coś tam się człapie na, gór, na górkę. Jest tylko jeden nasz is na dole przed yy, pagodą. Następny tygrys, M cztery tam jeszcze był, jest podświetlone. No a mi się przyjmują yy, fragi. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, znowu frag. Drużynowi zdołali zbić kapa. Nie będziemy tracili paska w tej chwili. Wyjechało jeszcze M dziesięć. No tutaj frag był raczej oczywisty. Na razie nie mam następnych podświetleń, mimo że tam są, widać, że są y, czerwoni ustawieni przy punkcie. No zaczynam kombinować, nie mam do czego strzelać. No ale no, przyjechał niszczyciel, jest Tygrys E i znowu frag. Jak na złość gadziny w takich, przy takich zadaniach robią dokładnie odwrotnie niż to jest potrzebne. Tutaj jest Pantera A. Pokazała bok. Normalnie to by pewnie do Pantery nie weszło, ale że ja po, potrzebuję asyst, no to mi zalicza fragi. Jak mówię, nie ma co narzekać, bo to punkty lecą do zadania. Tylko nie ma, nie ma tych asyst, nie ma jak porobić zadania specjalnego. Teraz do, dostałem obrażenia, mam uszkodzony pierścień. Naprawiam to. Coraz więcej czerwonych pokazuje się przy wyjeździe z respa. Pierścień naprawiony. Następne podświetlenia z M cztery, M cztery A dwa, a ja zanim zdołałem strzelić, dostałem kolejne uszkodzenia. Znowu muszę to naprawiać. No, przeciwnicy już wiedzą, że tutaj stoję. Jeszcze dojechał do mnie drużynowy, we dwóch strzelamy. Nie będzie tym razem łatwo już yy, zrobić cokolwiek.
Pantera D. Krytyczne. Kolejne uszkodzenia załapałem. Jest szansa, że któś, kto, któryś z drużynowych dokończy tą panterę i będzie jakaś asysta. Niedokładnie muszę być tutaj schowany, bo coś się dzieje, że trafiają do mnie. Tak jak w tym momencie to zrobili. Pantera D, prawdopodobnie ta, którą uszkodziłem, wykończyła mi tygrysa. A ponieważ dobrze szło, osiem zrobionych fragów na H jeden, dlatego biorę tym razem dla odmiany nie Panterę, a Tygrysa E. Przy dobrym yy, dziale, jakie mają tygrysy, lepsze od Pantery w każdym razie, jest szansa na jeszcze jakieś fragi. Teraz wpadła asysta w końcu właśnie za tą Panterę. Drużynowi przejęli punkt. Kolega, który ze mną stał na miejscówce, poszedł w samolot. No ja jadę dokładnie w to samo miejsce. Tak jak mówiłem na początku, dla robienia asyst jest to wymarzona miejscówka, pod warunkiem, że gadziny będą współpracować, a nie bardzo im to idzie. No już do mnie tutaj strzelają, wiedzieli, czekali na mnie. Stąd nie będzie przestrzału. Tygrys H, Tygrys H jeden schowany. I kolejny frag. Przeciwnicy przejmują punkt, a dokładnie ta Pantera A. Raz mi tu uciekła, nie wiadomo co się stało z moim pociskiem, gdzie on tam poleciał. No ale Pantera zniszczona. Czerwoni przestali punkt przejmować. Teraz robi to drużynowy. Odzyskujemy kapa. Podświetlony jest jeszcze tygrys. Tylko że z tego miejsca nie za bardzo mam jak strzelać do niego. Jest podświetlenie. Czekam, co on zrobi. Czy wychyli się zza tego kamienia? No ale postawił dym.
Nic tam nie widać. Podjeżdżam troszkę bliżej. Biorę na hol moją H jeden i ściągam ją z tego miejsca. Tu jest lepiej, łatwiej yy, celować. W tej chwili mamy już przewagę na pasku. Podświetlony jest tylko jeden czerwony niszczyciel. Nasi już wyjeżdżają na przedpole ich yy, respa. Wyświetlił się drugi niszczyciel. Kolejny przeciwnik i jeszcze jeden. Jest pelotka. Łatwo zrobić na niej trafienie. Weszło tam w pelotkę krytyczne, tylko że już nie mam mojego tygrysa E. No i ostatni z czołgów, jaki mi został, to jest właśnie Pantera F. Mam zrobionych dziesięć fragów, dwanaście bombowców do użycia i jadę na lewą stronę mapy, skąd dostałem yy, strzała. Tutaj są na pewno przeciwnicy. Jeszcze jest szansa na zrobienie asysty, a może też i dobicie do tych piętnastu bombowców. Nic nie widać czerwonego na minimapie. Padła asysta za pelotkę. Jest I S dwa, jest Pantera A. I S rozwalony. Jeszcze strzał do Pantery. czternaście bombowców. Podświetlone są dwa pojazdy. To jest Sztuk i Tygrys E. I jak na złość teraz gajdziny w ogóle nie dadzą trafić. Sztuk jest schowany za kamieniem, podświetlenie jest bardzo słabe. Nie wiem, dlaczego nie strzelam do Tygrysa. Weszło krytyczne. I gajdziny dołożyły od siebie do atomówki. Jest w tej chwili do użycia bombowiec. Tylko drużynowemu zebrało się na latanie. Bitwa zaraz będzie się kończyć. Są przede mną dwa pojazdy czerwone. Nigdzie nie jadę, żeby się nie wystawić teraz na przypadkowy strzał. Cały czas czekam na bombowiec. No i jest.
Jeszcze próbuję złapać osłonę przed tymi czerwonymi. To jest pelotka i średni czołg. Wysyłam tam artylerię. Mam jeden myśliwiec czerwony na ogonie, zaraz będzie do mnie strzelał. Jest też osłona, może się zajmą sobą, może nie. Lecę nad pole bitwy, już strzela do mnie myśliwiec, ja strzelam do niego, odkroił mi już pół bombowca, ale zdążyłem wyrzucić bombę, zanim straciłem samolot. Teraz to już mi możecie naćwierkać, bo to, co miałem zrobić, zrobiłem. Są fajerwerki i tak kończy się bitwa. Kilka asyst wpadło do zadania. Też dobrze. A z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć.